Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale kolory.scrapbooking. Mam na imię Ania i dzisiaj przychodzę do Was z kolejną częścią tutorialu na wykonanie bazy albumowej wiosennej. I ja będę używać tutaj papieru o gramaturze 250 gram. U mnie papier w kolorze zielonym, to jest Crush Kiwi. Taki delikatnie nakrapiany, jak się przyjrzeć z bliska. Natomiast myślę, że on fajnie tutaj nam zapasuje z tą kolekcją i doda troszeczkę życia. I zaczniemy sobie w dzisiejszej części od bigowania. I będziemy bigować 5 arkuszy pod nasze karty albumowe. Układamy papier w poziomie. Szerokość karty albumowej to będzie po prostu połowa formatu A4, czyli 14,85 i biguję. Będziemy tak bigować 5 arkuszy łącznie. Raz, dwa, trzy, 14, 85, 14, 85 i już chyba mamy, czy jeszcze nie? 4 i jeszcze jeden, piąty, 14, 85. Wysokość najwyższej karty albumowej to 21 cm, czyli nie będziemy jej już skracać, w zasadzie dwóch kart. Ok, tutaj mamy do docięcia karty albumowe i przechodzimy do klapek. Będziemy mieć tutaj klapki zarówno pod zdjęcia w formacie 9 na 13 cm, jak i 10 na 15. Zaczniemy sobie od tych na 9 na 13. I ustawiamy sobie arkusz w poziomie i będziemy sobie bigować na centymetrze. Tutaj jest akurat, jeżeli chodzi o te formaty klapek pod zdjęcia 9 na 13, to zarówno w tym przypadku, jak i w tym, który za chwilkę będziemy wykonywać, bardzo istotne jest właśnie precyzyjne wymierzenie tych skrzydełek i bigowań, ponieważ praktycznie one będą na styk, żeby nie było zbyt dużego odpadu. Czyli centymetr przesuwam się w prawo o 3 mm. Odwracam kartę i robię dokładnie to samo po drugiej stronie, czyli centymetr i przesuwam się w prawo o 3 mm.
Czyli tutaj będziemy mieć docinkę pod klapki o formacie, klapki będą o formacie 9,5 na 13,5. To mamy raz i będziemy sobie docinać jeszcze kolejny arkusz, bigować pod klapki 9,5 na 13,5, natomiast one będą w innym położeniu. I tutaj sobie układamy arkusz w pionie i odmierzamy sobie dokładnie centymetr. I w obrębie tego centymetra musimy zrobić podwójne bigowanie, czyli przesuwam się w lewo o 2 mm, już tym razem nie 3, 2 mm też spokojnie wystarczy. Czyli będziemy mieć takie małe skrzydełko, ale myślę, że spokojnie jesteśmy w stanie zainstalować je w projekcie. Odwracamy i znowu na długiej części arkusza odmierzamy centymetr i przesuwamy się w lewo dosłownie o 2 mm. I 4 klapki z tego arkusza. Możemy sobie przejść do kolejnych dwóch arkuszy i będziemy sobie tutaj bigować dokładnie w taki sam sposób. Tym razem klapki dwie o formacie 15,5 na 10,5. No i jedna taka będzie wyższa na wysokość karty albumowej. I jak będziemy sobie bigować? Ustawiamy w poziomie kartkę i bigujemy na wysokości 1,5 cm. 1,5 cm i przesuwam o 3 mm, robiąc podwójne bigowanie w prawo. Odwracam arkusz, znowu 1,5 cm i przesuwam w prawo o 3 mm, robiąc podwójne bigowanie. I reszta tutaj do docięcia. Dokładnie to samo robię na kolejnym arkuszu, czyli znowu 1,5 cm. Biguję. Przesuwam się w prawą stronę o 3 mm, robiąc podwójne bigowanie. Odwracam arkusz. Dokładnie robię to samo z drugiej strony. 1,5 cm i przesuwam w prawo o 3 mm. I kochani, w zasadzie został nam jeden arkusz, z którego będziemy sobie bigować zarówno wysoką klapkę, Dobrze mówię? Wysoką klapkę, ale zrobimy sobie również system bindowania. System bindowania, który będzie się składał z trzech elementów. I zaczniemy sobie od tego systemu bindowania. Będziemy sobie bigować co centymetr. Centymetr, czyli układamy papier w poziomie, bigujemy centymetr, 2 centymetry, 3 centymetry, 4 centymetry, 5 centymetrów i teraz na 5 centymetrach będzie cięcie. Na 5 centymetrach tniemy, więc ja sobie delikatnie tylko zaznaczam góra, dół, miejsce cięcia i jedziemy dalej. 6 centymetrów, bigujemy, 7 centymetrów, 8 centymetrów, 9 centymetrów i na 10 centymetrze zaznaczam sobie linię cięcia, góra, dół i jedziemy dalej. 11 centymetrów, 12 centymetrów, 13 centymetrów, 14 centymetrów i na 15 centymetrze zaznaczam moment cięcia, góra, dół, czyli mamy coś takiego, czyli na 5, 10 i 15 będziemy ciąć, natomiast od drugiej strony układam sobie tutaj czystym arkuszem z tej strony i odmierzam 13,5 cm. Biguję i przesuwam się w lewo o 3 mm, robiąc podwójne bigowanie. Podwójne bigowanie. Tak? Czyli Teraz się zastanawiam, może tutaj sobie zrobimy dwie klapki. No jeszcze zobaczymy. Tutaj mamy taką dużą klapkę, 13,5, podwójne bigowanie. Tutaj mamy moment cięcia, czyli będziemy mieć takie małe skrzydełko. No a tutaj już trzy elementy, które będą się składać na system bindowania. Dodatkowo mamy jeszcze dwa arkusze, natomiast te dwa arkusze będziemy ciąć i bigować dopiero po ścięciu. Tak przygotowane arkusze zaraz będziemy ciąć. I przechodzimy do kolejnego etapu, czyli do cięcia. I tak mamy ułożony papier po zbigowaniu. Ja go odwracam i idziemy dokładnie w tej samej kolejności. Czyli pierwsze dwa arkusze, które bigowaliśmy, to były arkusze pod karty albumowe. One są zbigowane po środku i dwie odstawiamy, ponieważ one są już wymierzone na gotowo. Czyli sobie ja to odkładam. Następne dwa arkusze będziemy ścinać, czyli to są również karty albumowe zbigowane w połowie i będziemy je ścinać na wysokość 15,5 cm. Czyli odmierzamy sobie 15,5, ścinamy, czyli mamy jedną kartę i druga 15,5, 15,5 i docinamy. Czyli mamy kolejne dwie karty albumowe i z piątego arkusza dotniemy sobie dwie karty albumowe, czyli mamy zbigowany arkusz po środku i tniemy go w połowie, czyli na wysokości 10,5 cm. I z tego arkusza powstają nam dwa fragmenty i to będą nasze dwie karty albumowe. Karty albumowe za nami i przechodzimy sobie do arkusza, z którego będziemy docinać klapki. Co robimy? Zaginamy sobie na pierwszej linii bigowania i docinamy na wysokości 13,5 cm. Odwracamy 9,5 i odwracamy i bierzemy tą pozostałość i również 9,5. I docinamy. I z drugiego fragmentu, który nam pozostał, również zaginamy sobie. I tutaj też docinamy na 13,5. Tutaj może być jakiś milimetr dosłownie. Mi chyba nawet tutaj nic nie pozostało. Idealnie docięte, więc ścinam tylko po długości na 9,5. 9,5 cm. I docinam kolejną klapkę 9,5 cm.
Czyli 4 klapki. Kolejny arkusz, również klapki o formacie 9,5 na 13,5, ale tym razem w innym ułożeniu, czyli układamy sobie, tu mamy linię bigowania po tej dłuższej krawędzi, układamy sobie w poziomie, odmierzamy 13,5 cm. Raz i dokładnie to samo z tym odpadem, 13,5. No i sobie zaginamy 9,5. I tutaj powinniśmy mieć już na wymiar 9,5. Zawsze można sobie to sprawdzić, czy mamy te 9,5. Zgadza się. Więc kolejne dwie klapki i tutaj również zaginamy 9,5. No i ta klapka też jest już na wymiar. I przechodzimy do klapek o formacie 10,5 na 15,5 cm. Pierwszy z tych arkuszy zaginamy sobie na pierwszej linii bigowania i docinamy na 15,5 cm. Odwracam i ścinam na wysokości 10,5 i tym samym stworzyłam dwie klapki o formacie 10,5 na 15,5. Tutaj mamy fragment, który nam pozostał. Ja go również zagnę na pierwszej linii bigowania i sprawdzam, czy mam tutaj 10,5, czy nie trzeba czegoś dociąć. No u mnie idealnie, dosłownie, może być tam przesunięcie około milimetra. I zostawiam sobie tą klapkę i dokładnie to samo robię z kolejnym arkuszem, czyli znowu zaginam na pierwszej linii bigowania i docinam na szerokości 15,5. 15,5 cm. Odwracam ten fragment i docinam w połowie, czyli na wysokości 10,5 cm. I kolejne dwie klapki. Natomiast tutaj, ja tylko sobie sprawdzam, jest idealnie, szerokość 10,5. Zostawiamy i pozostał nam zbigowany arkusz pod system bindowania i będziemy sobie ciąć na piątym centymetrze, czyli tutaj nam się zaczyna ten system po tej stronie, tak? O, i tutaj na wysokości 5 cm ścinamy.
Może inaczej, żeby było prościej. Zetnijmy na wysokości 15 cm, czyli cały ten system już, 15 cm. Na wysokości 10 cm. Będzie nam troszeczkę łatwiej, jeżeli chodzi o cięcie, szczególnie mi na tej maszynie. I znowu 5. Czyli co nam powstaje? Trzy takie fragmenty do systemu bindowania. Zaraz będziemy sobie jeszcze je ścinać na wysokości. Natomiast tutaj powstała nam taka duża klapka. I ją pozostawiamy. Ona ma tutaj 13,5, podwójne bigowanie, skrzydełko, wysokość 21. Zostawiamy. Natomiast te trzy elementy będziemy sobie docinać. Jeden z nich będzie pod karty o wysokości 21 cm. W związku z tym można sobie zostawić w tym formacie, można milimetr dosłownie ściąć, żeby te karty wygodnie nam tutaj weszły na skrzydełka. Drugi fragment będziemy potrzebować pod karty albumowe o wysokości 15,5 cm. W związku z tym ja milimetr mniej dosłownie ścinam, czyli 15,4 cm. To jest drugi system. I trzeci mamy 10,5 karty wysokie, 10,5 cm, 10,5 cm. W związku z tym na 10,4 ja sobie tutaj docinam. I mamy trzeci fragment potrzebny do systemu bindowania. Pozostały nam dwa arkusze, które nie zostały zbigowane przez nas. I w pierwszej kolejności odetniemy sobie z tych arkuszy fragmenty o wysokości 13,5 cm. Dokładnie, żeby już nie trzeba było ich docinać. 13,5 i ten fragment zostawiamy do zbigowania oraz 13,5. Z tych dwóch fragmentów będziemy tworzyć książeczki takie składane. Natomiast te dwa fragmenty to są fragmenty, które wykorzystamy sobie na wyklejenie stron wewnętrznych okładkowych. I one mają wymiar 16,2 na 21. Więc te dwie odkładamy. Natomiast ja sobie jeszcze biorę maszynę do bigowania, narzędzie do bigowania i zbigujemy sobie tutaj te dwie książeczki. Układamy te fragmenty na wysokości, w poziomie na wysokości 9,5 cm.
Przesuwam się o kolejne 9,5, w związku z tym będziemy mieć na 19 cm bigowanie, czyli 9,5, 9,5 to 19. Biguję. Robię podwójne bigowanie, czyli przesuwam się o 3 mm w lewo i już nie trzeba będzie nic ścinać, ponieważ powstaje nam jakby książeczka, podwójne bigowanie i skrzydełko. I w takiej wersji to pozostawiam. I dokładnie to samo robię z drugim fragmentem, czyli 9,5 cm, 19 cm i przesuwam się jeszcze w lewo o 3 mm, robiąc podwójne bigowanie. Czyli mamy drugą książeczkę. I kochani, to są w zasadzie wszystkie elementy, które potrzebne nam są do tej takiej podstawowej bazy albumowej, aby stworzyć ten projekt wiosenny. Ja, kochani, Wam serdecznie dziękuję za udział w tym tutorialu, za taki miły odzew. Przede wszystkim dziękuję Wam też za to, że chcecie ze mną pracować. Jest dużo osób, które gdzieś tam dają mi znać, dajecie mi znać o tym, że tworzycie razem ze mną. To jest naprawdę fantastyczne. Bardzo się z tego też cieszę. Mam nadzieję, że ten projekt nie jest na tyle skomplikowany, aby sprawić Wam trudność, a z drugiej strony jest na tyle ciekawy, abyście chcieli go właśnie wykonać razem ze mną. Myślę, że jest to też projekt taki mocno nastawiony bardziej może na taką kompozycję przestrzenną, szczególnie jeżeli chodzi o układ bazy. Natomiast myślę, że jest na pewno ciekawą opcją, jeżeli chodzi o album, bazę albumową, którą zresztą możecie też dostosować do każdej innej okazji. Też w zależności oczywiście od kolekcji, którą akurat dysponujecie. Kochani, ja Wam serdecznie dziękuję. Jeżeli macie jakieś uwagi, jakiś problem na tym etapie przy tworzeniu tej bazy, to ja z chęcią Wam pomogę. Zapraszam do sekcji komentarzy. No a na dzisiaj Wam już dziękuję i życzę Wam pięknego dnia. Do usłyszenia w kolejnej części. Cześć!